Żadnego piwa zero, bezalkoholowego, żadnego chodzenia w miejsce, gdzie się piło. Zmień wystrój w swoim domu, tam gdzie piłeś, w pokoju czy w mieszkaniu, zmień. Nie musisz na to pieniędzy wydawać, wystarczy, że poprzesuwasz te rzeczy, które już masz, nie? I nie trzymaj. Nie trzymaj żadnego alkoholu w domu. Żadnego. Nie ma żadnego picia w domu. Kurwa, jak się gościom nie podoba, czy rodzinie się nie podoba, to chuj z taką rodziną, to chuj z takimi gośćmi. Jeśli osoby tobie bliskie nie akceptują tego, że ty starasz się zmienić swoje życie, to nie potrzebujesz takich ludzi. Brutalne, ale prawdziwe. Bardzo często zostajemy sami z taką decyzją. Ludzie nie akceptują zmiany. To wiesz, to u nas w Polsce to no jak to, w święta nie wypić, na urodziny nie wypić, na Sylwestra nie wypić. Ja nikomu nie bronię. Chcesz, to pij, ale nie w moim domu i chuj. Ja dzięki swoim zasadom ponad 10 lat jestem trzeźwy. Dzięki tym zasadom setki tysięcy ludzi na całym świecie trzeźwieją. Rozumiesz to?